Wygląda na to, że amerykański dolar umiera. Twoją pierwszą reakcją może być coś w stylu: kogo to obchodzi? Prawdopodobnie nie zarabiasz ani nie używasz dolarów. Możesz też sądzić, że upadek tej waluty nie będzie miał na ciebie właściwie żadnego wpływu. Nic bardziej mylnego. Ja nazywam się Miłosz Grudzień, a przed Tobą finansowa rozkmina o upadku najpopularniejszej waluty na świecie. Yy, oczywiście zapraszam na TikToka, na którym zbliżamy się do pięciuset obserwujących. I faktem jest, że większość świata ma jakiś udział i jest w pewien sposób zależna od tego, że dolar jest bezpiecznym środkiem płatniczym. Jest tym bezpiecznym środkiem płatniczym głównie dlatego, że tak naprawdę pozwoliliśmy, żeby, żeby dolar osiągnął taki status, ale to, to zostawimy akurat na boku. Ale gdyby to się nagle zmieniło, gdyby ten status się nagle zmienił, jakość życia, myślę wielu z nas, prawdopodobnie uległaby pogorszeniu. Tak też przykładowo, większość krajów trzyma jakieś aktywa, czyli chociażby, chociażby właśnie rezerwy walutowe, albo prowadzi handel rozliczany w dolarze, albo jest w nim po prostu zadłużona. Tak, tak wygląda to w przypadkach głównie gospodarek rozwijających się, raczej nie w Europie, raczej poza, poza nią. Ale co za tym idzie, dewaluacja, dewaluacja, czyli utrata wartości tego wszechmocnego dolara, może mieć negatywne skutki gospodarcze dla całego kraju, niezależnie od tego, czy właśnie mówimy o Europie, czy mówimy o, nie wiem, Ameryce Południowej. Naprawdę tutaj nie ma żadnego ograniczenia. I tak też, jeśli jeszcze jesteś na przykład przedsiębiorcą, który prowadzi handel międzynarodowy, albo może osobą prywatną, która robi swoje zakupy przez internet w, w U S A chociażby, albo kimś, kto po prostu zarabia na życie częściowo właśnie dzięki amerykańskim firmom, czy na przykład dostawcom. W każdym razie, jeżeli masz jakiekolwiek powiązana, powiązania z U S A, a w dzisiejszym świecie, kiedy, kiedy internet jest właściwie wszędzie i w każdej branży bardzo o to łatwo, no to spadek wartości wtedy może być jeszcze bardziej dotkliwy. No, przy czym oczywiście warto pamiętać, że najbardziej ucierpieliby po prostu mieszkańcy tych Stanów Zjednoczonych. I nie chciałbym psuć tutaj atmosfery, ale uważam, że istnieją pewne konkretne oznaki, takie przesłanki, które świadczą o tym, że właśnie tego rodzaju załamanie może nastąpić już wkrótce. Nie mówię oczywiście wkrótce w perspektywie, nie wiem, miesiąca czy dwóch. Bardziej tutaj mówię w perspektywie kwartałów, może nawet lat. Jednak w takim szerszym spojrzeniu jest to proces, który właśnie, tak jak mówię, rozłożył się na wiele elementów, na wiele kroków, ale który prawdopodobnie prędzej czy później dojdzie do skutku i warto po prostu zdawać sobie z tego sprawę.
I, ale wracając, jakie, jakie mamy oznaki, które w ogóle na to wszystko wskazują? Mówię tutaj na przykład o szaleńczym dodruku pieniędzy, jaki rząd amerykański przeprowadził w ciągu ostatnich dwóch lat. Mówię, czyli od czasu, kiedy świat został ogarnięty paniką związaną z najpopularniejszą chorobą świata. To, ile dokładnie tutaj wydrukowano, to tutaj zależy od tego, w jaki sposób patrzy się w ogóle na dane, ale według niektórych szacunków od początku dwa tysiące dwudziestego roku powstało ponad osiemdziesiąt procent wszystkich dolarów, jakie kiedykolwiek powstały. Mówimy tutaj o walucie, z, która, która jest na świecie od kilkuset lat. To naprawdę jest niesamowite. W każdym razie jest to ogromna ilość pieniędzy, która trafia na ten rynek, co też po, po, powoduje oczywiście inflację, taką jaką mamy teraz. No a co za tym idzie, właśnie dewaluację danej tej waluty. Ale przejdźmy dalej. Innym znakiem, który właśnie wskazuje na to, że możemy, możemy mieć pe- pewnego rodzaju załamanie na tym dolarze, jest fakt, że w ciągu ostatniego stulecia właśnie dolar stracił około dziewięćdziesiąt siedem procent swojej całkowitej siły nabywczej, czyli po prostu swojej wartości, no bo pieniądze bez, bez siły nabywczej są bezwartościowe. I już sam ten fakt, myślę, powinien poważnie zaniepokoić każdego, kto ma cokolwiek wspólnego z tą walutą. Jednak jest jeszcze jedna rzecz, taka najnowsza właściwie i myślę, że co za tym idzie najbardziej taka aktualna, która rozgrywa się na naszych oczach. A tą oznaką końca dolara amerykańskiego jest wiadomość, że Arabia Saudyjska rozważa rozliczanie, rozliczanie ropy w chińskim juanie. Dokładnie tutaj mówię o samym fakcie przejmowania płatności za, za ową ropę w, w juanach, a nie w dolarach. Tak też często się właśnie mówi, że dolar ma pokrycie właśnie w ropie. Też na przykład na TikToku pewne takie dyskusje pod moimi materiałami się pojawiły. I to właśnie wynika z tego, że prawie cały światowy handel ropą naftową odbywa się właśnie w dolarach. No co też, co, co za tym idzie, co, co za tym idzie, wracając do stwierdzenia z początku filmu, dlatego też dolar jest uważany za takie bezpieczne aktywo, bezpieczny środek płat-, płatniczy, dlatego że jest po prostu mega ważny. I, i ta, taki precedens miał miejsce przez ostatnie pół wieku i zaczęło się to po zawarciu w latach siedemdziesiątych porozumienia między właśnie U S A a Arabią Saudyjską, którego celem było ustabilizowanie tych światowych cen ropy. I jeśli jednak Arabia Saudyjska zezwoli Chinom oczywiście na zakup ropy i będzie to rozliczać w juanach, no to będzie to pewnego rodzaju taki sygnał dla całej reszty świata, no, że okej, że ten dolar to w sumie dalej jest ważny, ale że stracił pozycję lidera. Warto też tutaj pamiętać o tym, że Chiny przez ostatnie dziesięciolecia właściwie niesamowicie bardzo szybko się rozwinęły. Dlatego kiedy, kiedy U S A to już taki, można powiedzieć, trochę moloch niezbyt dynamiczny, kiedy Chiny naprawdę y, zaskoczyły, myślę, niejednego ekonomistę. Tak też, jeżeli dolar, dolar amerykański straci to swoje pierwsze miejsce jako światowy standard w handlu ropą, moim zdaniem mogłoby to zapoczątkować pewnego rodzaju reakcję łańcuchową, w wyniku której inne kraje, które produkują właśnie ropę naftową, też zaprzestałyby stosowania tego petro, petrodolara. A jeśli tak by się stało, a myślę, że wygląda na to, że może to nastąpić stosunkowo wkrótce, waluta rezerwowa tego współczesnego świata, czyli dolar, bardzo szybko straciłoby swoją moc. I co by, co, co by w ogóle to spowodowało? A spowodowałoby to co najmniej właśnie bardzo szybką dewaluację dolara, bo tak jak mamy teraz mm, waluty typu fiat, czyli waluty fiducjarne oparte na zaufaniu. No a kiedy to zaufanie, czy ta wartość w oczach użytkowników y, tych walut spada, y, no to wtedy mogłoby to doprowadzić do całkowitego upadku dolara. Dlatego stajemy przed pytaniem, co należy zrobić, żeby uchronić się przed tą coraz bardziej prawdopodobną ewentualnością. I dla mnie kluczowa jest dywersyfikacja, czyli posiadanie wszystkich oszczędności w dolarach czy aktywach amerykańskich jest raczej bardzo złym pomysłem, a jeśli do-, dolar amerykański upadnie, ludzie rzucą się w kierunku innych, takich bardziej stabilnych walut, co prawdopodobnie spowoduje wzrost wartości tych walut. I pierwszą z nich byłoby prawdopodobnie euro, jako że jest to obecnie przynajmniej druga najczęściej, nazwijmy to, handlowana waluta na świecie. I osobiście jednak podoba mi się pomysł zdywersyfikowania oszczędności na co najmniej trzy, nazwijmy to, historycznie stabilne waluty. I też najlepiej, gdyby były one ulokowane na kontach bankowych w wielu krajach. Potencjalnie można też rozważyć ulokowanie części swoich właśnie oszczędności majątku w walutach rosnących, takich jak właśnie wspomniany chiński yuan. I już sama ta niedawna informacja o tym, że yuan będzie akceptowany przy zakupie ropy naftowej, spowodowała dość gwałtowny wzrost jego wartości, no, który oczywiście będzie jeszcze większy, jeśli Arabia Saudyjska zezwoli na używanie go do zakupu ropy.
A jakie są alternatywy do tego? Mam wrażenie, że zaczynam się już trochę powtarzać, ale dla mnie ulokowanie części swoich środków w metalach szlachetnych, takich jak złoto, jak srebro, to jest no, taki oczywisty wybór, jeśli chodzi o zabezpieczenie właśnie swoich oszczędności czy majątku, poza oczywiście takim już wcześniej wspomnianym koszykiem walutowym. I nieważne, czy jutro upadnie dolar, czy też inne kraje będą miały z tego powodu kłopoty, bo fakt, że wszystkie kraje uznają, uznają i tak nazwijmy to szanują wartość metali, takich jak złoto i srebro, oznacza, że zawsze będziesz mógł wymienić je na walutę, która nadal będzie miała wartość. Czyli metale są w pewien sposób uniwersalne. I możesz też po prostu wymienić swoje metale bezpośrednio na przedmioty, których potrzebujesz. Oczywiście raczej nie, nie zapłacisz za chleb jedną uncjową monetą, ale taką jedno, jednogramową sztabką, czy na przykład monetami srebrnymi, myślę, że jak najbardziej. I należy jednak pamiętać, że jeśli zamierzasz trzymać część swojego majątku w metalach, no to moim zdaniem tutaj też warto właśnie dywersyfikować, dywersyfikować gdzie tylko się da. Dlatego też moim zdaniem świetnie jest przechowywać swoje metale na przykład w bezpiecznych takich skarbcach. Ale w przypadku masowego załamania walutowego, kiedy po prostu budzisz się rano i masz puste konta bankowe, no to idealnie byłoby mieć część tych swoich metali szlachetnych pod ręką. Stąd też przechowywanie części w miejscu znajdującym się bliżej domu, może nawet w domu, kto wie, również jest dobrym pomysłem. Jednak w, przy, w większości przypadków słowem, o którym należy pamiętać, jest właśnie dywersyfikacja. Czyli dywersyfikuj swoje aktywa, trzymając je w kilku krajach. Dywersyfikuj swoje oszczędności w wielu walutach. Dywersyfikuj sposób przechowywania majątku, czyli na przykład w złocie, w kryptowalutach, akcjach, czy jakimkolwiek innym aktywie. Także dywersyfikuj, dywersyfikuj, dywersyfikuj. A jeśli zrobisz to dobrze, no to myślę, że zbliżysz się do tego, by stać się właściwie finansowo nietykalnym. Bo bez względu na to, co stanie się z dolarem amerykańskim, gospodarką jakąś światową, naszym krajem, no to tak naprawdę wszelkie, wszelkie takie negatywne konsekwencje, reperkusje tych wszystkich złych wydarzeń dotkną tylko w niewielkiej, albo, przy, albo przynajmniej, albo, przy, albo przynajmniej nie, nie wszystkiego do, dotkną. Więc mm, tak naprawdę jedyną alternatywą jest to, że podobnie jak wiele osób, może stać się też po prostu statystą kolejnego załamania. No i tym protipem kończę dzisiejszą finansową rozkminę. Napisz w komentarzu, jak Ty dbasz o swoje oszczędności, albo właściwie cokolwiek, żeby podbić zasięgi. Także widzimy się w poniedziałek przy Flash Newsie, a tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć.